Nie wiem, Przemek, rób jak chcesz.
Krzysiu na dwie i side do preca tam.
Dobrze, Krzysztof. Będę miał content.
No, jesteś.
Minus.
No nie, kwestia popchnąć się, nie?
Tak było.
O Jezus.
Nie? Jeżeli już nie myślę w kategoriach, tak nie dolecę, to myślę w kategoriach, chyba, ale to przeskoczę.
To, to jak przelecę.
A nie.
To było takie nie, ale jednak już tam jest. Nice.
No, ale tak to jest, nie? Jak już sobie skoczysz i w tej trajektorii do, nie obok, tylko do murka i poczujesz to, że dobra, to tylko kwestia przełożyć barki nad, to później już leci łatwo.
Krzysiu, nie myśl o tym, że to zestikujesz.
Nie myślę.
No i po prostu, Krzysiu, za mocno, nie?
Po prostu
A. Tak czy tak.
Dokładnie tak, Krzysztof.
No i jestem. Ale chyba commitment robię.
Dokładnie, Krzysiu, i po prostu wiesz,
roku.
najście, najście, wbicie, przejście przez barki i jesteś.
Ale to właśnie wkurzające, bo to jest blisko, bo jest różnica wysokości. Gdyby to było na płaskim, to już nie byłoby tak łatwo.
No.
Ale ten... To ogrodzenie tak mnie irytuje tam.
No, nie jest to najlepszy setup, Przemek.
Nie irytujesz ty. Zrób.
No bo mam takie, że mam pod, w podświadomości, że nie mogę tego po prostu za mocno zrobić. Muszę tak wy, wykalkulować, żeby...
Znaczy wiesz, ciut za mocno możesz i się na rękach tam oprzeć, nie?
Tak, ale nie tak, ale nie tak, że ciut, ciut za mocno.
Ale nie tak, żeby zeskoczyć za murek. <laughs> No dokładnie.
Więc to jest takie trochę kryp. No i jestem.
No i tam jest.
No, krok na biegu i jesteś.
Wyciągnąć nogę, to sobie odbić i wiesz.
O, dobra, dobra. Nie jest ślisko.
Wiesz, Przemciu, więcej, jeden krok na biegu, wybicie i jesteś.
No. On your legs is cool.
Na.
Bouncing back on your back and legs.
I know, I know. Oh.
Yeah, you, you, you are actually there. I think about...
Kurde, im dłużej stoję, tym jest gorzej. W sensie mam coś takiego, że robię prepa, jest git, podchodzę tu na górę i myślę, kurwa, ale jest blisko.
No tak.
Im dłużej stoję, tym zaczyna mi się to wydłużać. Robię prepa i znowu od początku jestem, że tak sobie myślę, ale blisko, nie? Więc dobra, robię prepa i od razu skaczę później. Kurwa, irytujące, bo nie widzę tego.
Yeah!
Ładnie.
Ale łatwe, ja pierdolę.
Very nice.
No jest Przemek, no.
Łatwe jak jebanie, nie?
Mówiłem ci.
Very easy.
It's easier than very easy.
Ah, I know, I know.
<laughs> It's like just and you are there.
Ale kurwa, skoczył.
Good job.
Shit.
Coś jak za niego tylko.
Oh, shit.
Ale stick!
Ta, stick. <laughs>
In Ukraine, it's, it's not stick.
Zaliczone!
Ah! That's sweet.
Wow!
O.
A, dog shit.
Ale sylwetę miałeś ładną kurwa.
Ale się przestraszyłem, bo myślałem, że znowu ciut za słabo jest i tak. Yy.
Ah, shit, one leg <laughs> like this.
Leci. Nice.
Nice.
No nie, kurwa, nawet zaszukałem jak szmat.
Znaczy, no, że commitment był i że wleciałem.
Krzysiu,
Bo wiadomo, że możesz to zrobić lepiej.
przeskoczyłeś i znalazłeś się na murku, więc i tak lepiej niż jakbyś nie zrobił.
No mówię, kurwa, ja się miejscu.
No właśnie, dlatego ci mówię. Bo nagle dochodzi do siebie, jakie to jest kurwa łatwe.
I znowu. Ale wiem kurwa czemu, bo chcę mieć to na wprost.
O. To było ładnie.
Dobrze, Krzysztof.
Wiem. Żadną żółwicę approves.
O.
Yep. Nice.
Nice. Ładnie, Przemciu.
Ale wiesz, jak w Gothicu coś najśmieszniejsze.
O nie, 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 że się wybiłem. O!
Ale ogólnie moc była taka, żeby siadło.
Wiem, ale krzywo rękę postawiłem na murku i miałem takie nie.
Nie, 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 nie. Tak jak...
Oh, nice.
No, prawie.
No.
Come on, big boy.
Tylko wolniej pobiegłem niż po...
Tylko wiesz, że to wymaga dużo więcej mocy niż tamto.
Tak.
No.
O, może.
Jest tak kurwa dziwnie.
To jakby za blisko byłeś.
Tak. Ja myślę, że to kwestia tego.
No może tak być.
O!
Oh, nice.
Ładnie.
I can stay like this, you know, for this time.
Nice.
Kurwa, dwa razy gorzej od niego.
No tak.
Moja duma ucierpiała.
Oi, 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 oi.
Kuba?
Nie, bo wybiłem się i tak mówię, o kurwa, już musiałbym to wlatywać. I nie wiem, jakim cudem tego nie wleciał.
I byłoby tak na samą krawędź.
Tak, no dokładnie.
No dobrze, no.
Siema widzowie, dzisiaj Krzysiu leci tą małpę, bo się boi. I dzisiaj musimy go przełamać.
Przemek, ty też ją pierwszy raz dzisiaj leciałeś.
Ale ja się nie boję.
Poleci.
Ale ten, to ogrodzenie tak mnie irytuje tam. Mam pod, w podświadomości, że nie mogę tego po prostu za mocno zrobić. Muszę tak... Wy, wy... Muszę wziąć trochę z większego rozbiegu, bo kurwa muszę to zrobić. Więc... W sensie te strajdy. Więc musi być większy. I to mnie stresuje, że muszę wziąć większy rozbieg głównie.
Jasne, kurwa, Przemek.
No ale to możesz wziąć większy, słaby rozbieg, a nie mocny.
Oczywiście. Albo możesz po prostu zrobić krok więcej najpierw.
Ale to się nie liczy. Dobra, bo kurwa... Yy, widzowie, bo odpierdalam manianę.
Skocz to po prostu jakkolwiek.
Po prostu trzeba zajebać.
Widzowie, w sensie ty, Przemek, z przyszłości, za miesiąc.
Przemek, Przemek się wkręcił w tryb vlogera.
Wi- widzowie.
Chłopie, jak ty to zobaczysz, to listopad.
Widzowie, ja wam to policzę, poczekajcie. Bo tutaj jest nabieg i sześćset
Jezus Maria, kurwa.
sześćset razy jeden.
razy jeden.
<laughs>
<laughs> Nie, czekajcie, sześćset razy. Dobra.
Nice.
Okej. Ładnie, Przemek. O, jak ładnie.
Wow.
Nice.
Dog shit stick.
Nice.
Nice.
Za mocno w chuj.
Podoba mi się, jak on konsekwentnie kurwa leci już rękami do przodu.
Konsekwentnie za mocno.
No bo ja czuję, że po prostu jest za mocno.
No ale lepiej tak za mocno niż nie dolecieć tego, nie?
No to na pewno.
Jakbyś to miał tam skrejnować.
Ja, ja to bym odbijał na plecy. A kurde!
Front flip suck. Try to do gainer.
<laughs>
Yeah.
Ale się pośliznąłem na... Nie.
Tragicznie.
Nie, u nas nic.
Ale w ogóle nie, nie, nie chodzi do góry,
A ogółem? Znaczy by, były w... Były tragedie, ale nie podczas trenowania parkouru, tylko jak... <laughs> Nice.
Ja się znam na wybiciu.
No ale stick. I backflip. Backflip.
Za rurkę, nie?
Backflip.
Yeah. It's that that two, four, no,
Bye bye. Pa pa pany. Powodzenia, Przemek.